Blisko 700 studentów, stypendystów Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia z całej Polski przyjechało do Tarnowa. Tygodniowy obóz odbędzie się pod hasłem K2 Szczyt Świętości. Hasło nawiązuje do imion świętej Kingi i błogosławionej Karoliny. Młodzi ludzie będą podążać ich śladami, odwiedzając m.in. Stary Sącz oraz podtarnowską Zabawę i Wałrudę.
Jesteśmy tutaj po to, ponieważ idziemy w sensie ścisłym i w sensie duchowym śladami Jana Pawła II, a nawet jeszcze bardziej śladami świętych i błogosławionych, których wyniósł na ołtarze Jan Paweł II. Ta ziemia jest wręcz przesycona obecnością i działalnością wielu świętych osób. Dwie święte, które wyrażają także hasło obozu K2, Szczyt Świętości, poznamy bardzo mocno. My będziemy na pielgrzymce całodniowej w Wałrudzie i Zabawie i już jutro tam jedziemy. Obejrzymy film Zerwany Kłos, wieczorem seminarium, aby następnego dnia także na pierwszym forum stypendystów, takim forum dyskusyjnym dotyczącym przyszłości fundacji. Wiele obiektów, które miasto nam udostępniło, muzealnych i innych, to zwiedzanie, natomiast sobota jedziemy na cały dzień już wspomnianym pociągiem do Starego Sącza. Tam również elementy liturgiczne, ale też zwiedzanie, integracja. W niedzielę odwiedzimy parafie tarnowskie, żeby podziękować za zbiórkę, pomodlić się z darczyńcami, także troszeczkę wypromować to dzieło jeszcze bardziej. Taki bezpośredni kontakt z młodzieżą zawsze jest najsilniejszym takim środkiem przekazu samej idei fundacji. I wieczorem o 17 na rynku będzie koncert zespołu Tylko Ty.
Głęboko ufamy, iż młodzież, która nas odwiedza, będzie oddychać tą ziemią świętych i błogosławionych, ziemią bardzo różnorodnej kultury. Równocześnie będziemy wdychać to powietrze młodości, które zostało nam ofiarowane przez obecność stypendystów, wprowadzających bogatą też religijność, duchowość, kulturę swojego regionu, swojego małego świata, małych ojczyzn, z których przybyli.
I dla nas jest to, dla Tarnowian, wielkie wydarzenie. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Będziemy gościnni. Zobaczycie to na ulicach, zobaczycie poznając Tarnowian. Ale mam nadzieję i bardzo o to proszę, abyście wywieźli z Tarnowa dobre wspomnienia i mówili o Tarnowie, gdziekolwiek będziecie w swoim życiu, tym najbliższym i dalszym, że Tarnów to ciepłe miasto, ale również miasto serdecznych, serdecznych, otwartych ludzi.
Obóz stypendystów potrwa do 10 lipca.
Od 9 do 14 lipca na Tarnowskim Rynku odbędzie się festiwal Tarnów Polskiej Piosenki. Wystąpią m.in. Biscuit, Manchester, Romuald Lipko Band oraz Partita. Festiwal to także warsztaty, spotkania z artystami oraz kolejna edycja festiwalu młodej muzyki Demogramy.
Tarnów oczywiście jest znany poza swoimi granicami, do tej pory był znany z festiwalu filmowego, z festiwalu teatralnego i być może w tej chwili, po tej pierwszej zakończonej, mamy nadzieję, sukcesem edycji Festiwalu Polskiej Piosenki, będzie także mógł być kojarzony w Polsce jako miasto, w którym też dzieje się coś ciekawego na tej niwie muzycznej.
Festiwal zaczyna się 9 lipca tutaj na Tarnowskim Rynku koncertem Romuald Lipko Band, to jest gwiazda tego koncertu, czyli największe przeboje skomponowane przez Romualda Lipko, no jest ich wiele, czy w Budce Suflera, czy innym artystom. I Partita, zespół związany z Tarnowem, 45-lecie działalności zespołu. Biscuit 10 lipca, Manchester to we wtorek 11 lipca, 12 lipca Michał Sołtan, 13 lipca w czwartki kontynuujemy Demogramy, czyli festiwal polskiej piosenki, ale oczywiście też chcemy, żeby były na tym festiwalu promowane zespoły z Tarnowa i tu będą jak co roku włączone demogramy. Już od godziny 17 będą tutaj zespoły występować. Gwiazdą czwartku będzie Ralph Kamiński. 19 lipca będzie zakończenie festiwalu koncertem Polski Jazz. Bardzo ciekawy, wyjątkowy.
Artyści, którzy w tym roku zawitają tutaj na to miejsce, na płytę Tarnowskiego Rynku, również to artyści, którzy prezentują wysoki poziom artystyczny. Czy to ci profesjonalni, ale też przecież ten projekt Demogramy, który będzie odbywał się w czwartek, to już są wyselekcjonowane zespoły, które mimo swojego młodego wieku prezentują wysoki poziom artystyczny, więc na pewno każdy będzie zachwycony tymi koncertami i na pewno podczas całego festiwalu każdy znajdzie coś dla siebie.
Organizatorem festiwalu jest Radio RDN Małopolska, Tarnowskie Centrum Kultury oraz Miasto Tarnów. Trwa tydzień Zakładów Mechanicznych w Tarnowie. Do 7 lipca w sali wystawienniczej w Zakładach Mechanicznych można oglądać wytwarzane w zakładach wyroby. 7 lipca również zaplanowano otwarcie wystawy fotografii związanej z historią oraz współczesnością zakładów. Wystawę będzie można oglądać do 12 sierpnia w Tarnowskim Centrum Kultury. W sobotę 8 lipca odbędzie się turniej piłkarski o Puchar Prezesa Zakładów Mechanicznych, a od 16 na Tarnowskim Rynku wystąpią zespoły Enej, Sajes, Merkurius oraz Bracia z Krzysztofem Cugowskim. Obchody stulecia Zakładów Mechanicznych Tarnów zakończy uroczysta gala jubileuszowa zaplanowana na wrzesień.